Siemaneczko panowie, jest godzina trzynasta dziesięć. Spakowałem wszystkie jaśniaki. Yy, tak wyglądają dziury u mnie. Tu, tu. Zobaczymy, czy to w ogóle przejdzie. Tu tak samo. Tu jeszcze jest wentylacja. Z góry napisane. Jedzie Kacper. Zaraz go poproszę, może zawiezie, bo coś kuriera nie ma, jest trzynasta dziesięć. Żeby to zawieźć na pocztę. Zobaczymy, czy to w ogóle przejdzie. Są dwie takie same. Zobaczcie, deszcz przed chwilą padał, ja idę łapać gołębie na loty. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Dam im krótki i przeliczę murzynka. Ja wysyłam gołąbki i lotujemy. Kasper, co to robisz? Siemaneczko, jest czternasta czternaście. Wyjeżdżam z podwórka, zerowałem kilometry. Eee, ale bym walnął w la-, wtedy bym walnął w bramę. Zapakowałem sto piętnaście murzyna, czyli ciemnych murzyna, zależy kto jak mówi. I dwa jasne. sto siedemnaście na lot. Wiozę ich na trzy kilometry. Puszczę je z tyłu, tam jest silny bardzo wiatr. Będą miały z wiatrem. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Tam jest pierzaków bardzo dużo. Zginą to zginą, silne przyjdą. Nie będę tam się patyczkował z nimi. sto piętnaście. Jutro znowu, jak nie będzie padało, wykurzę je z innego troszkę kierunku. A zrobię im jutro lot, żeby je przeliczyć, ile ich przyszło. Bo nie będę liczył. Cztery są gołębie pogonione. Para Rumunów, siwy i czarny i czaposze, grochy. I pusty gołębnik. Dobra, lecimy. Dojedziemy. Nie wiem, ile tam będzie. Dwa kilometry, trzy, cztery. Zobaczymy. Pozdrawiamy. Panowie, mamy dwa kilometry i dwieście metrów. Jedziemy jeszcze kawałek, skręcimy tu w lewo i puścimy je. Stąd tu nie będzie, krzaki będą, autostrada będzie. Tu tędy przejedziemy i tam pojedziemy. Pokażę wam. Panowie, dojechałem na miejsce, zaczęło padać trzy osiemset. Z dwa i pół kilometra na pewno będą miały. E, trzy osiemset, żeby nie było. Zaczyna deszcz kropić. No zaczyna, zobaczcie, jaka chmura czarna. Dobra, lecimy z nimi, tam nie ma. Dobra, czekajcie, tam pauzę. sto pięć. Dobra, jestem. Zaczyna padać coraz mocniej. Lecimy po kolei. Co tu jest? Się chcę to jeszcze otworzyć. Dobra. Ciach. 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 Ciach.
Bo ten już rozwalił skrzydło. Dawaj. Zobaczcie, wiatr, deszcz. dwa kilometry osiemset autem. Nie wiem, jaka jest odległość. Silny wiatr. Niech walczy. Dobry materiał wróci. To takie dzikusy jeszcze. Tam są. Tutaj ile ich jest, zobaczcie. Pocztowe jakieś. Dobra, lecimy do mnie. sto pięć, sto piętnaście murzyna i dwa jaśniaki. Jutro to zliczę. Zaczyna deszcz padać, panowie, zobaczcie jakie. Mamy ogień z nimi. Nie ma, pogoda. Będą śniegi, to też będą musiały lecieć. Lecimy, lecimy. trzy kilometry osiemset autem. Może linia prosta będzie, nie wiem, z dwa dziewięćset, trzy. Nie, bo to jest tu na wprost. Tam muszę jechać. Tam ja mieszkam. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Niech walczą gnoje. Gnojki niech walczą. To gówno niech zostanie teraz na tym deszczu. Nie ma tam. Pozdrawiamy. Maszeruj albo gin. Nie ma tam Błażeja. Jechałem, panowie. Gadałem z Bogdanem, jest jeden murzyn. Są murzyny, dwa. Ale przestało padać. Tam może lej, bo tam taka czarna chmura. Jest jeden. Chodź, chodź, chodź! I dwa w powietrzu. Lotu nie ma. sto piętnaście puszczonych murzynów. Jeden jest dopiero. Co to rzut beretem mają? trzy kilometry. Ale warunki ciężkie tylko. A zobaczymy, może jakiś lot się pokaże. Przez sąsiada może pójdą. Tam były puszczone, tam z tyłu aż. Są trzy dopiero gołębie ze stu siedemnastu. Niektóre panowie były pierwszy raz w klatce. Pokażemy gołębnik. Nie, o sto dwa. sto dwa murzyny. sto dwa murzyny. No i cztery były. Światło nie włączymy. Są dwa murzynki. Przyszły. Dopiero w gołębniku. I dwa u góry były. A dwa już są na budzie. Dwa są na budzie. To mamy cztery. To jeszcze sto jeden murzyna. Nie, sto jedenaście. Nie chcą odchodzić, nie chcą latać. To rura z nimi.
Stamtąd powinny iść. Zobaczymy. Mają trzy godziny, godzinę na kilometr. <laughs> Ale nic nie widać. Jeszcze nie, jeszcze nie mają formy. Ale taka trasa to nie dla nich trasa. Ale trzeba się szykować, bo już bolki się szykują na lot jakiś tam finałowy, konkursowy, nie wiem, czterysta chcą puszczać gdzieś, to trzeba wynosić. Będę miał wszystkie przepuszczone, wrócą, to wrócą. Panowie, dzisiaj lisa miałem w nocy, złapał mi dwie kury. Eee, dwie kury, zobaczcie, nawet kaczki boją się wyjść z zestawu. Tego dużego od Grzegorza kura, ku, koguta zranił. Siada jeden. Siada jeden. Siad. Cisza. Siada drugi. Siada drugi. No pierzaki jak przyjdą, to będą dobre. Warunki są naprawdę bardzo ciężkie. Są dwa kolejne. A to się rozwaliło, czy co? Nie ma stada? O, idzie stado, idzie stado, panowie, zobaczcie, ale idą. Tu idą. A tam idzie z czterdzieści tylko. Sobie górą, górą sobie drugie stado jest. Są stada dwa. Górą bardzo wysoko. I zobaczymy, jak to jasne da to radę. W koronie to jest dobry jasny. Ta nie była w tym roku jeszcze lotowana. Nie wiem, czy widzicie, są dwa stada. Ale co, gdzie reszta? Są dwa stada. I selekcja się zrobi bez sprzedawania. Zobaczcie, ciach, ciach, ciach. Będą się schodzić. Dosiady zostaną. Wjeżdżają. Tam u góry jeszcze jest stado małe, ale malutkie. O tutaj. Nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć, jedenaście obok jeden. I cisza. Kolejny z góry, z nieba spada. Tyle na razie przyszło. Tyle na razie przyszło. Lotki nie widać. Dwunasty do nich dobił. Dwunasty do nich dobił.
Tych kolorów tylko nie będę lotował. No bo są cztery, to nie, już nie dostanę takich kolorów. A murzyn jak zginie, to o, są dwa kolejne. O, jest następny lot, jest następny lot z dziesięć sztuk. Ale jak wysoko. Z dziesięć, może dwanaście, zaraz wam pokażę tam. Widzicie? Jest kolejny. Rozbiły się. No i dobrze, przetrą się. To jest Elbląga już przyszły. Jest kolejny lot, jest kolejny lot, jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej jest kolejny lot. Kurczę, ten telefon, niech ta żona kupuje mi tą piętnastkę. Tam jest kolejny. Kolejne, jeszcze trzy za bombę jadą. Idą, ogień, maszeruj albo gin. Chodź, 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 chodź. Nie przeliczę ich dzisiaj, nie będę ich nawet liczył. Jutro je policzę. Za godzinę zamknę klapę, zobaczymy, ile jeszcze dojdzie. Są, są jeszcze trzy bardzo wysoko, ale były bardzo wysoko. Sąsiad, yy, w weekend już masz yy, mój lot u ciebie. Zgodzisz. Zobaczymy, jak się przetrą. Już zaczynam je lotować. Przyczepę trzeba przesmarować. Chodź, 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 chodź. Sąsiada to mogę jutro walnąć, a od weekendu tylko jest. Trzy kolejne z góry zjeżdżają. Trzy kolejne z góry. O, jest jeszcze tu z boku jeden. I cisza. Tak mniej więcej je panowie przeliczę, ale nie dokładnie. Później je przeliczę. Zaczyna padać znowu. Co to dla nich to? Daj im kamizelki, okulary i rurkę do oddychania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście, trzynaście jest. Czternasty z góry, piętnasty z góry. Ale one idą stamtąd, z Elbląga. Przebiły, prze, ten, przeskoczyły. No to trochę może nałapią. Dobra, niech te się oddam, pokażę, ile przyszło gołębi. Były tylko dwa, co wcześniej zeszły. I zaczynamy je ruszać. To takie kilometry to bez ganiania. Muszą iść. Tylko te pierzaki najgorzej. Bo niektóre mogę dobre pierzaki pogubić. Ale kolega z podobnego dwo... O, jest jasna, jest jasna, jest jasna, widzę jasno. Jest jasna, są kolejne, są kolejne zjeżdżają, zobaczcie. Zobaczymy, czy te dwa jasne są. Bo cały murzyn był sto piętnaście murzyna i dwa jasne. Ale przyklepał jasiak. Yy, samica. To nie mam co się martwić, bo to jest samica, ona ma piórko w ogonie, samiec będzie. No samca to mogę cały gołębnik obstawić na te kilometry. On był sprawdzany. Robił mi wszystkie loty. Tam dwa młode kolega dostał. One takie mają jasne trochę dzióbki po ojcu, ale są bardzo małe.
I cisza, nie ma nic. Chodź, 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 chodź. Nie ma żarcia. Samiczka jest. Samiczka jest, zobaczcie. Zobaczymy, czy jest tata. Czy jest mężulek. Jest, zobaczcie. Jest. A tak mniej więcej przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. To jest sześćdziesiąt. Jeszcze nie ma sporo gołębi, panowie. sześćdziesiąt. Połowa jest. No i dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. Siedem. To jest ich liczby, że jest sześćdziesiąt pięć, tak? pięćdziesięciu brakuje. Dobra, połowa przyszła dopiero. pięćdziesiąt procent przekroczyły, jest najważniejsze. Przestaje padać, znowu pada, przestaje. Dobra, to jeszcze poczekamy, bo nie ma z pięćdziesięciu jeszcze gołębi. Ciężko miały stamtąd się wybić. O, jest kolejny jeden. Zjeżdża. Ale one są bardzo wysoko. pięćdziesiąt gołębi. Może czterdzieści to na pewno nie ma. To jest to. Koczkodan. Koczkodan. Andrzejka nie ma. Mógł sprzedać to za grosza, wziąć pieniądze. A ja nie chcę tego sprzedać. Mają wracać. To, co chciałem sprzedać, to sprzedałem. Tam jeszcze, nawet na filmie ostatnio mówiłem, że trzydzieści mogę ich sprzedać. Chcieli płacić groszowe, to niech sobie lecą. Tam następny jest na niebie bardzo wysoko. To znowu zaczyna padać. Dobra, damy pauzę. Pokażę się lot, to dogramy. I kolejne. Ale one z chmury tej zjeżdżają, pojedynczo. Powinny siedzieć u góry. Cztery teraz zjechały, albo jeden jeszcze chodzi. O, jest jeden schodzi. Cisza, nie ma nic. W tej chmurze, z tego, z tego góry zjeżdżają.
Jest jeszcze i do lotowania. Druga strona w razie czego. Nie trzeba flagi szyć żadnej. Gówno niech zostanie na Elblągu. Bo to na Elbląg pójdzie. Dobra, pauza. Nic nie ma. Nic nie ma, nic nie ma. No cały czas wchodzą gołębie, cały czas wchodzą. Muszę jutro im zrobić znowu lot, żeby przeliczyć. sto piętnaście wiem, że ich było. I tam chyba są cztery na tamtej stronie. Takie słabsze. Pauza. Panowie, jest kolejny, po nie wiem, po minucie, ale pojedynczo już. Już nie ma. Brygady jakieś tam piętnaście, dziesięć, dwadzieścia. Siad już. Nie ma, nie ma. Będę miał parę filmów, ciężko będzie to złączyć. To zależy od szybkości internetu. Nic nie widać. Zaraz wyłączyć, zobaczę, która godzina. Panowie, ja muszę jechać do Castoramy. Bola dzwoniła, żebym coś tam kupił. Wszystko nagonione zostało, prawie weszło same. Ale widziałem, że o, są dwa jeszcze. Są dwa. To już ich nie będę. Widzę, dwa schodzą. Jest ten ze skrzydełkiem rozwalonym, co gołębie pierwszy raz w klatce siedziały, zaraz go pokażę. Widziałem, wchodził. Krwawi. Któryś krwawi. Ten, co miał rozwalone skrzydło, gdzie on jest? Czekajcie, zaraz go znajdę i pokażę. A jak nie, to chociaż przelicz tak szybko. O, jest tutaj. Widzieliście? <laughs> Późny młody, ale jest trochę młodych. Jest, tu młody jest. Tu, tu ten u nas tam dwa już są. Tak, te to niech wejdą. Dobra, niech te dwa jeszcze wejdą w gonie, żeby nic nie było. Przeliczę tak szybko i powiem wam, ile ich jest. Panowie, wychodzę z gołębnika i jest lot. siedemdziesiąt pięć sztuk. Jest lot, zobaczcie. Są świry. Miałem jechać już. Są, zobaczcie. trzydzieści pięć minut im zajęło. trzy kilometry. trzy kilometry osiemset. Pierwszy raz niektóre. Zobaczcie. Chodź, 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 chodź! Nie ma tragedii. To tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden usiadło. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. I tam było siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć i trzydzieści jeden. I trzydzieści jeden to jest ile? sto sześć. Dziewięciu gołębi nie ma.
To nie ma tragedii. Nie ma tragedii, to już nie będę dogrywał. Dojdą to dojdą, jutro wam powiem ile dokładnie, zobaczcie. Same roczne, same roczniaki przyszły teraz. Teraz same roczniaki przyszły. No, same roczniaki, może jeden, dwa, trzy stare, ale same roczniaki. Zobaczcie. Same roczniaki. Te, co mają niebieskie skówki, to są szczepione. Same roczniaczki. O, mają niebieskie skówki, zielone obrączki pomarańczowe. To są same roczniaczki, bo po dwie dawałem, starą i nową. Mhm. Same pierzaczki. Co świry? Tam jest z kuperkiem, jeden też go widzę. Przyszedł jakiś. Mam dwa z kuperkiem tylko. O tego też. Widzicie? Zostawiłem, bo to jest po, po dobrych gołębiach. Też jest. Tam takie dwa. Dwa takie mam słabe. Taki jeden jeszcze jasny, jasny był, taki pierzak straszny. A on chyba tu jest. Pierwszy jest o. I przyszedł. Dobra. Pozdrawiamy. Niech se wchodzą. Tam mają picie. Żarcia nie ma. Dobra, do zobaczenia. Jak się skubią? Lot bardzo dobry. Pogoda ciężka. Muszą maszerować. Pozdrawiam.